Tak.
A właśnie, gdzie ty grałeś, jak miałeś 18 lat?
Ja co?
I gdzie grałeś?
18 lat?
W Benidormie jeszcze gdzieś tam? W Sesimbrze czy gdzie?
No, Sezimra, tak.
A powiedz mi, jaki jest zwyczaj, jak młody strzela gola pierwszego? Bo Kałuziński, teraz Koperski.
No, super, tak. Super, wiesz, myślę, że jest naprawdę super dzień dla Koperski, wiesz, bo to jest trzeci mecz, który gra. Wiesz, on ma 18?
Za 4 dni.
To za 4 dni skończy, za 4 dni, także impreza.
A, 18, no dobra. Tak?
Zaprosił cię?
Musi być sushi też tam w szatni, wiesz, ale jest super, kiedy jesteś młody też i strzelisz bramki i wiesz, to jest trzeci mecz Koperski.
Mhm.
Pierwsze bramki też <laughs> Kałuziński strzelił pierwsze bramki, wiesz, ale najważniejsze jest, że on musi jeszcze dużo uczyć o piłka nożna, a krok po krok, wiesz, i tak to musi być spokojnie.
Masz satysfakcję, że to po twojej asyście?
Satysfakcja jest 1-0 na końcu, wiesz. <laughs> Tak, to jest moja satysfakcja, wiesz. No nie, zawsze kiedy masz trudny mecz i wiesz, i jest też 10 minut, 5 minut do końca, może być na jedna strona, na druga strona, wiesz. A i ważne, że my na końcu strzeliliśmy bramkę i wiesz, i 3 punkty. Bardzo, bardzo ważny mecz.
Trener mówił, że właśnie cierpieliście. Lubisz takie mecze, kiedy trzeba cierpieć, czy...
Wiesz, myślę, że też ważny był ten reakcja, kiedy był zmiany, nie?
Mhm.
Od razu cały mecz był inaczej, od razu pracowaliśmy bardzo mocno i myślę, że to jest bardzo duża różnica. Naprawdę graliśmy druga połowa bardzo dobrze. Pierwsza połowa, nie wiem, brakowało, nie wiem, trochę lepszy pressing. Nie wiem, że drużyna też była trochę zmęczona, ale wiesz, pierwsza połowa dla Lech Poznań, a druga dla nas. I na końcu mamy 3 punkty. Myślę, że to był bardzo, bardzo ważny mecz, bo jeżeli przegrasz ten mecz dzisiaj, to będzie trudno do końca walczyć na pierwsze trójkę albo pierwsze miejsce, wiesz. Ale jesteśmy bardzo dobre druga połowa, 3 punkty, wiesz, i idziemy następny.
Mhm. Ta zmiana, ta potrójna zmiana, między innymi z twoim udziałem, ona była zaplanowana już w przerwie, czy nagle trener powiedział, wchodzicie we trzech, jak to wyglądało?
Nie, nie wiem, musisz pytać o trenera, ja nie wiem. <laughs> Tak. Nie, to jest decyzja trenera, wiesz, i my musimy być gotowi.
Oho.
Myślę, że to był też, czasami jest dobre, czasami nie, ale dzisiaj też był bardzo dobry, wiesz, zmiana, od razu widać, że drużyna miała super energię, graliśmy piłkę i to było bardzo ważne, bo zawsze kiedy masz piłkę jest lepszy dla naszej drużyny, bo mamy naprawdę piłkarzy, którzy umieją grać piłką i to od razu jest inaczej.
Flavio, lubisz podkreślać Sferę mentalną, jakby jej wpływ na piłkę, to na jakim poziomie aktualnie jesteście i ile takie zwycięstwo z liderem, znaczy już ustępującym liderem po tym meczu, ile może wam dać na przyszłość?
Nie wiem, <laughs> trudne pytanie. Ja nie wiem, wiesz, myślę, że najważniejsze dla nas jest następny mecz jest z
Z
Radomiakiem.
Radomiak, wiesz, też będzie bardzo ciężki, bo tam też nie jest łatwo. Ale Polska Liga nie ma łatwy mecz, wiesz, dzisiaj też Warta Poznań wygrał Radomiak. Radomiak naprawdę też ma dobra drużyna, dobre piłkarze, wiesz, a my musimy iść tam wygrać. Bardzo pozytywne myślenie i mocno idziemy tam.
Właśnie, bo jeszcze dzisiaj rano mieliście tyle samo punktów co Radomiak, a w przypadku zwycięstwa możecie mieć 6 punktów przewagi i to czwarte miejsce już takie spokojniejsze, tak?
Tak, to jest, ja mówiłem, że dzisiaj był bardzo, bardzo ważny mecz. Myślę, że jeżeli przegrasz ten mecz dzisiaj, bardzo, bardzo trudno, wiesz, bo to drużyny, które są przodu, bardzo małe przegrają, wiesz, i to są mecz, który zawsze musisz wygrać, wiesz, i też mamy tutaj Pogoń tutaj, później też mamy ostatni mecz też Raków tam i wiesz, to są mecze, które musisz wygrać i jedziemy. Nie wiem, ile meczy do końca zostało.
12.
12?
12.
12? No, 12 meczy, wiesz, to jest, jeszcze mamy trochę mecz.
Flavio, u siebie wygrywacie z całą górą, tak? Także tutaj nikt, natomiast na wyjeździe zdarzają się te potknięcia. To jednak ta publiczność, ta wiara sprawia, że u siebie jednak udaje się nawet przepychać takie mecze, które się nie układają.
Nie wiesz, najpierw zawsze mówisz, że najważniejsze jest twoje sposób myślenia, twoja głowa musisz być głodny. To jest numer jeden zawsze, bo jeżeli nie masz głowa, że musisz zawsze wygrać każdego meczu, każdego treningu, każdego dnia, to będzie trudno. To jest moja filozofia życia, piłka nożna też. I myślę, że tutaj też musimy mieć w klubie ten sposób myślenia, wiesz, bo nieważne z kim gramy, ważne jest, że my idziemy po 3 punkty i chcemy dominować, chcemy wygrać każdego meczu. I tak to musi być tutaj albo kiedy gramy inny mecz.
Flavio, to kiedy będzie ten?
Dzięki bardzo.
A twój gol kiedy będzie 98 i 99 i setny?
Teraz <laughs> idę odpoczywać i jest 12 mecz.
Sushi.
Tak jest.
Ale to bardziej perspektywa tego sezonu czy przyszłego, ten setny gol?
Tak. Tak, oczywiście ten sezon, oczywiście. Trzy bramka to nie jest tak trudno, <laughs> wiesz.
A to 120 gol w przyszłym sezonie, tak? W Lechii.
Jeszcze raz?
Ten 120 gol w barwach Lechii to w przyszłym sezonie, tak? Będzie.
<laughs> Zobaczymy.
A już koszulkę masz gotową, pod spodem nosisz z setką czy jeszcze nie?
Nie, ja tylko Mamy plan w szatni, tak, dla drużyny. Tak.
A coś się dzieje z kontraktem twoim? Rozmawiacie?
Nie, to jest wszystko z ręka Paweł i Adam i to jest.
Aha.
Ale to w dobrym kierunku zmierza?
No jak w ich rękach?
Nie będę komentować nic, to pytanie jest dla nich, wiesz, i zobaczymy.
Jak w ich rękach?
Myślę, że zawsze musimy pogadać trochę. Myślę, że będzie pozytywnie, ale zawsze wszystko zależy od Pawła i Adam.
Ale
Tak to jest.
Dzięki śliczne.
Okej.
Dzięki, Flavio.
Powodzenia.
Powodzenia.
Dzięki. Dzięki.
Jak w ich rękach to...